Blade anulowany? Znamy fabułę Avengers Doomsday. Netflix stworzy zupełnie nowego Scoobiego. Witajcie na kanale, gdzie rozmawiamy o wszystkim, co najlepsze w świecie kina. Z tej strony Filmowy Nerd i zapraszam Was na kolejne podsumowanie tygodnia. Zaczynamy! Blade prawdopodobnie anulowany. Wyczekiwany przez wielu fanów Blade został prawdopodobnie anulowany po 6 latach od ogłoszenia projektu przez Marvela. Co ciekawe, informacje te pochodzą od dziennikarza The Playlist, który publikuje zakulisowe informacje niezwykle rzadko. Ale mimo wszystko informacje te wcześniej zawsze się potwierdzały. Według innych plotek Mahershala Ali pozostaje związany z rolą, a Marvel może dodać postać do filmu o innym bohaterze. Wybrano Wokulskiego. W nowej ekranizacji Lalki wystąpi jeden z najlepszych obecnie polskich aktorów, Marcin Dorociński, znany nie tylko z polskiego kina, ale mający na koncie występy również w Hollywood. Aktor wcieli się w rolę Stanisława Wokulskiego, udręczonego życiem kupca żyjącego pod zaborem rosyjskim. Aktor tak wypowiedział się o samym castingu. Są w polskiej kulturze postaci, które żyją i odbijają się echem w każdym z nas. Stanisław Wokulski jest jedną z nich. To człowiek pełen sprzeczności, marzyciel i pragmatyk, romantyk i rewolucjonista. Jestem zaszczycony, że będę mógł podążyć śladami wielkich aktorów Mariusza Dmochowskiego oraz Jerzego Kamasa i zmierzyć się z legendą stworzoną przez Prusa i pokazać ją w nowym świetle oraz mojej interpretacji. Mam nadzieję, że widzowie zobaczą w Wokulskim nie tylko bohatera XIX wieku, ale i kogoś bliskiego naszym czasom, bo choć czasy się zmieniają, serca wciąż biją tak samo. Mam nadzieję, że sprostam temu olbrzymiemu wyzwaniu i nie zawiodę nie tylko wielbicieli Prusa, ale przede wszystkim kinomanów. Zdjęcia do filmu rozpoczną się w sierpniu 2025 roku, a za reżyserię odpowiada znany z Niebezpiecznych Dżentelmenów Maciej Kawalski. Ekranizacja Zeldy ma datę premiery. W Hollywood zapanowała moda na ekranizację gier, tylko tym razem duża część tych produkcji ma jakikolwiek sens. Filmy i seriale mają odpowiednie budżety, a odpowiadają za nie twórcy z pewnym dorobkiem i nawet dużym doświadczeniem. Tym razem opublikowane informacje dotyczą planowanej ekranizacji jednego z największych hitów Nintendo, Zeldy, o czym poinformowała sama firma poprzez aplikację Nintendo Today. Firma poinformowała o planowanej dacie premiery, którą ustalono na 26 marca 2027 roku, czyli dopiero za 2 lata. A tak o samym filmie rok temu wypowiedział się Wes Ball. Mam fantastyczny pomysł. Myślałem o nim przez długi czas, wyobrażając sobie, jak fajnie mógłby wyglądać film oparty na Zeldzie. Chcę spełnić największe marzenia fanów. Wiem, że ta franczyza jest ważna dla ludzi, dlatego chcę zrobić ten film na poważnie.
Prawdziwy film, który może dać widzom ucieczkę od rzeczywistości. Czekacie na ekranizację Zeldy? Dajcie znać w komentarzach. Nie żyje gwiazda Ptaków Ciernistych Krzewów. W wieku 90 lat zmarł Richard Chamberlain, gwiazda Shoguna oraz Ptaków Ciernistych Krzewów, a także trzykrotny laureat Złotego Globu. Aktor zmarł w wyniku komplikacji po udarze mózgu. Netflix tworzy nowego Scooby Doo. Portal Variety poinformował, że gigant streamingowy zamówił serial opowiadający o początkach tajemniczej spółki. W zapowiedzi czytamy, że ma to być współczesna wersja kreskówki, a serial ma liczyć 8 odcinków. Podczas ich ostatniego lata na obozie starzy przyjaciele Shaggy i Daphne zostają uwikłani w upiorną tajemnicę dotyczącą samotnego, zagubionego szczeniaka, doga niemieckiego, który mógł być świadkiem nadprzyrodzonego morderstwa. Razem z pragmatyczną i naukowo nastawioną mieszkanką miasteczka Velmą oraz dziwnym, ale niezwykle przystojnym nowym chłopakiem Freddym wyruszają, by rozwiązać sprawę, która wciąga ich w przerażający koszmar, grożący ujawnieniem wszystkich ich sekretów. No i spoko, ale mam nadzieję, że będzie to coś lepszego niż gówniana Velma, której się nie dało kurwa oglądać. Obsada kolejnych Avengersów ujawniona. I jest kurwa po prostu imponująca. Marvel w czasie wyjątkowo nudnego streamu ujawnił obsadę chyba największego i najdroższego filmu w historii kina. Oto ona: Chris Hemsworth, Vanessa Kirby, Anthony Mackie, Letitia Wright, Paul Rudd, Wyatt Russell. Nie no, nie będę wymieniał wszystkich. Macie listę na ekranie. Oczywiście największymi niespodziankami są powroty aktorów z oryginalnych X-Menów. Iana McKellena, Rebecki Romijn, która co ciekawe odmówiła powrotu już w ostatnim Deadpoolu, tłumacząc samą odmowę bardzo upierdliwą charakteryzacją. James Marsden oraz Alan Cumming. A to podobno nie wszyscy i obsada będzie jeszcze większa. Nie wiem, jak oni chcą w około pewnie 3-godzinnym filmie upchnąć taką liczbę postaci i każdemu dać jakiś sensowny wątek, by film nie wyglądał jak najdroższy fanserwis w historii kina. Ale to już sprawa scenarzystów i reżyserów, czego się tak naprawdę obawiam. Zaskoczyła was ta obsada? Kogo wam jeszcze brakuje? Dajcie znać w komentarzach. W sieci pojawił się też przeciek dotyczący fabuły filmu i jest on całkiem ciekawy. Na ekranie mamy zobaczyć starcie X-Menów z Avengers. No jestem zainteresowany. Wiemy, jak wyglądają smoki. Pojawiły się plakaty promujące aktorski remake Jak wytresować smoka i jest średnio. O ile Szczerbatek, Wichura oraz Wym i J prezentują się świetnie, a Hakokieł nie wygląda źle, to popatrzcie na to gówno. To ma być kurwa sztuka mięs. Wygląda jak słodkie kupsko wysrane przez wielkiego hipopotama. W animacji ten smok był komicznie niezdarny i wyglądał jak nieporadna skała ze skrzydłami, a tutaj no nie. O ile pysk jeszcze kurwa może się podobać, to cała reszta, ten film zniszczy moją ukochaną animację. Ja pier...
Śnieżka kolejny raz wzbudza kontrowersje. Wiem, wiem, macie pewnie dość wspominania o tym bardzo średnim filmie, ale obiecuję, że to ostatni raz. Portal Variety opublikował obszerny artykuł o kulisach powstawania produkcji oraz kontrowersjach z nią związanych. Według dziennikarzy szczególnie problematyczna dla Disneya była główna obsada otwarcie publikująca swoje poglądy w kwestiach politycznych w mediach społecznościowych, szczególnie na Instagramie. Rachel Zegler podkreśliła w swoim wpisie z 12 sierpnia 2024 roku, że wspiera Palestynę, co stanowiło jawną odpowiedź na kontrowersyjne poglądy Gal Gadot wcielającej się w filmie w Złą Królową. A przypomnijmy, że Gal Gadot pochodzi z Izraela. Disney podobno był w szoku. <laughs> Ta, jasne, o kasę się kurwa bali. Że ktoś mógł połączyć promocję bajki z politycznym oświadczeniem. Za kulisami nasiliły się groźby śmierci pod adresem Gadot i studio musiało zwiększyć jej ochronę. Kilka miesięcy później Zegler podpadła Disneyowi, publikując post na Instagramie o treści: Pieprzyć Donalda Trumpa, niech jego zwolennicy nigdy nie zaznają spokoju. Brawo kurwa! Mimo późniejszych przeprosin, jakby było za co, Disney zmusił aktorkę do współpracy ze specjalistą od mediów społecznościowych opłaconym przez studio. Również Gal Gadot ograniczyła polityczne komentarze i starała się nie wspierać jawnie Izraela. Jak pamiętacie, premiera Śnieżki odbyła się bez udziału mediów, co tłumaczono chęcią zachowania rodzinnego charakteru produkcji. Jedzie mi tu czołg. Disney po prostu gasił pożary w obawie przed stratą kasy zainwestowanej w film i bał się, że aktorki coś odwalą na premierze i nie będzie można tego zatuszować. Jebani hipokryci. A Rachel Zegler mocno zyskała w moich oczach. Odważna i konkretna babka. Helen Mirren nie lubi Bonda. Pierce Brosnan i Helen Mirren niedługo spotkają się na planie Mobland. Zdobywczyni Oscara za rolę w Królowej wykorzystała więc okazję i wypowiedziała się o najsłynniejszej roli swojego ekranowego partnera. Oczywiście Pierce Brosnan jest przystojny i tak dalej. Jest również fantastyczny w Mobland, ale przede wszystkim jest też jedną z najmilszych osób, jakimi miałam przyjemność pracować. Podobnie jak Daniel Craig, którego spotkałam i miałam okazję poznać. Ponownie, bardzo miła i uprzejma osoba. Cała seria Jamesa Bonda to nie moja bajka, naprawdę. Nigdy nie lubiłam Jamesa Bonda. Nigdy nie podobało mi się, jak przedstawiano w nim kobiety. Aktorce nie podoba się również pomysł żeńskiej wersji słynnego agenta. Cała koncepcja Jamesa Bonda jest przesiąknięta i zrodzona z głębokiego seksizmu, a kobiety zawsze były istotną i niesamowicie ważną częścią tajnych służb. I bardzo odważną. Jeśli słyszeliście, co kobiety zrobiły we francuskim ruchu oporu, to wiecie, że były niewiarygodnie odważne. Dlatego opowiadałabym prawdziwe historie o niezwykłych kobietach, które pracowały w tym świecie. Dzięki wielkie za oglądanie. Zostaw lajka, jeśli film się spodobał. Zostaw komentarz dla zasięgów i subskrypcję, by nie przegapić kolejnych materiałów. A jeśli chcesz wesprzeć moją pracę, kup mi kawę. Cześć!